Nazywam się Hanna Domańska, jestem dietetykiem. Pracuję tutaj w firmie Imago, układam diety, zajmuję się nietolerancjami pokarmowymi, wykonuję, wykonuję na miejscu, są wykonywane testy, testy Food Detective i testy laboratoryjne. Są to testy z krwi. Tutaj na początku mogę pokazać Państwu test Food Detective. To są odczynniki. Ten test można zrobić w przeciągu czterdziestu minut. Tak też, jeżeli Państwo przyjdą do mnie na spotkanie w sprawie diety, po czterdziestu minutach mają Państwo wynik testu i mogą, można wtedy zobaczyć, jakie produkty dla Państwa są niedobre, to znaczy jakie pan, Państwo mają nadwrażliwości, czyli inaczej nietolerancje pokarmowe. Jakie objawy są nietolerancji pokarmowej? Mogą być to objawy skórne, czyli atopowe zapalenie skóry, łuszczyca, wysypki, trądzik, egzema, ale mogą być też takie, które mniej są widoczne, czyli problemy z poczęciem, mogą być to problemy układu całego pokarmowego, zgaga, wzdęcia, zespół jelita nadwrażliwego lub też problemy układu oddechowego, nieżyt nosa na przykład. Tak też zapraszam Państwa bardzo do salonu Imago.